Czy w Pana opinii polski rynek jest przygotowany na sytuacje ekstremalne, kryzysowe, kiedy będzie zwiększone zapotrzebowanie na gotówkę?
To zależy. Cały rynek składa się z wielu miejsc, punktów, które mają określoną swoją rolę, tak, w całym tym schemacie obiegu gotówki. Niestety jest tak, że niektóre te miejsca w tym całym obrocie gotówkowym są bardzo dobrze przygotowane i działają sprawnie, natomiast inne już mniej. Przykładowo wiemy, że Narodowy Bank Polski dostarczy, ma tą gotówkę i tutaj nie ma co się obawiać, że jej zabraknie. Natomiast wyzwaniem jest, żeby ta gotówka trafiła na rynek w miarę szybko i sprawnie, bo w sytuacji kryzysowej wiemy, że jej brakuje. I o ile są instytucje, które, tak jakby chociaż nasz bank, są bardzo dobrze przygotowane na tego typu sytuacje. Mamy odpowiedni zapas gotówki, mamy bardzo dużą sieć własnych bankomatów i oddziałów z obsługą kasową i potrafimy szybko się zmobilizować poprzez to, że mamy własne sortownie, tak? Szybko zorganizować zasilenie tych oddziałów, to jednak jeżeli pozostali uczestnicy rynku nie są w stanie tak samo szybko zrobić to samo, to niestety nasze przygotowanie szybko będzie zużyte, że tak powiem. W sensie bardzo szybko ta gotówka będzie od nas wychodzić nieproporcjonalnie szybko niż się tego spodziewaliśmy, tak? No jeżeli klient banku X idzie do swojego bankomatu, innego banku na przykład, idzie do swojego bankomatu i nie może wypłacić gotówki, idzie do drugiego bankomatu swojego banku, nie może wypłacić, idzie do operatora zewnętrznego, nie może, no to idzie gdzie? Do PKO BP. Bo może będzie, może będzie. I była taka sytuacja, że wielu uczestników nie do końca było przygotowanych na te pierwsze dni z tą gotówką i z tym transportem gotówki do tych swoich urządzeń i oddziałów i bardzo dużo klientów przyszło do nas i każdy uczestnik, odpowiedzialny uczestnik tego rynku, który dystrybuuje gotówkę, ją przyjmuje, wypłaca, musi być bardzo dobrze przygotowany, bo inaczej słaby element w postaci jednej instytucji, która się nie przygotuje, spowoduje, że wszystko efektem domina obejmie cały rynek.
Czyli bank PKO BP był takim ostatnim ośrodkiem szansy, tak? To była ostatnia szansa dla obywateli, żeby wypłacić gotówkę.
Znaczy, tego bym tak nie ujął, bo Ostatnim, no na pewno byliśmy lepiej przygotowani, bo tak jak wspomniałem, mamy tą infrastrukturę. Nasza infrastruktura jest bardziej odporna na tego typu sytuacje. Natomiast mając świadomość, tak, mamy bankomatów i my przewidywaliśmy pewne rzeczy, tak?
Jesteście najwięksi, macie większą liczbę bankomatów.
Natomiast wielu uczestników rynku się nie przygotowywało, tak? I odsyłało swoich klientów też do nas, tak? Bądź sami przychodzili, tak? Do naszych bankomatów, mogą wypłacić. No niestety, pomimo tego, że my mieliśmy tą sprawność operacyjną, nasze bankomaty szybko się wypłacało, bardzo szybko się wypłacało. Oczywiście najsłabszym elementem, to już nie mówię tylko tu o bankach, ale najsłabszym elementem, którego wydajność jest niedoszacowana i tutaj ma największe, ten element systemu ma największe wyzwanie, to są konwoje niestety. Konwoje, ponieważ one mogą tylko do pewnego stopnia zwiększyć swoją wydajność. To nie jest tak, że my zlecimy w normalnym dniu 100 konwojów, to oni realizują 100 konwojów, a w następnym dniu, kiedy już następuje kryzys, chcemy 500 konwojów, to oni zrealizują. Nie, oni tylko zwiększą tą wydajność do tych samochodów, które mają. Także kluczowa jest też inna kwestia, żeby regulacje pomagały właśnie tym najsłabszym elementom, czyli konwoju, żeby szybciej można było zwiększyć poziom gotówki przewożonej w bankomacie, bo tu też są regulacje, nie można przekraczać pewnych limitów. Jeżeli regulacja pozwoliłaby w takich kryzysowych sytuacjach automatyczne zwiększenie, to też byłoby lepiej na pewno na rynku. Rozwiązań jest mnóstwo, tak?
Jasne. Ale bankomat ma określoną pojemność, tam są szuflady, do których się wkłada banknoty.
Oczywiście.
No i jeżeli by było tak, że bez problemu można wypłacać banknoty 200-złotowe czy 500-złotowe, a z tego co wiem, to bankomaty nie są przystosowane do wypłacania banknotów 500-złotowych, no to wtedy to bezpieczeństwo jak gdyby dostępu do gotówki byłoby większe. Czy pan się zgodzi ze mną?
Znaczy nie do końca się z tym zgodzę, bo my stosujemy już nominały, wysokie nominały, nie stosujemy 500 zł, to prawda, ale w normalnych warunkach, kiedy nie ma sytuacji kryzysowej, wysokie nominały typu 500 zł nie mają swojego uzasadnienia, zarówno biznesowego, kosztowego, bo proszę sobie wyobrazić, tak jak pan powiedział, no jak załadujemy 500 do jednej kasety, jak to jest 200 banknotów, no to proszę sobie wyobrazić, jaka to jest kwota w jednej kasecie. No oczywiście są limity też na bankomat, tak jak pan wspomniał, i tutaj nikt się na to nie zgodzi. Po drugie, banknoty 500 zł w normalnych uwarunkowaniach, bez kryzysu, no to klienci no bardzo rzadko spotykają i generalnie chcą się pozbywać takich banknotów i no nie chcemy w normalnych warunkach dawać do bankomatów 500 zł po to, żeby klient przyszedł potem do działu, to rozmienił, tak? No bo to jest kompletnie bez sensu. Także stosujemy oczywiście pozostałe nominały, natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że w sytuacji kryzysowej nie ma możliwości bardzo szybkiego zmiany nominału w bankomacie, tak?
Nie ma. Są oczywiście kasety, takie prostsze bankomaty, gdzie ten nominał stosunkowo prosto można w kasecie przestawić, ale to nie jest tak, że mogę wkładać byle jaki nominał do danej kasety. Nie, ona musi być sparametryzowana pod ten nominał. To jest dodatkowa praca. Każdy bankomat ma co najmniej tam 5 kaset i w sytuacji kryzysowej nikt o tym nie myśli. Wtedy myślimy o tym, żeby szybko te kasety od nas wyszły, załadowane w pieniądze, a nie jeszcze czekać na serwis, który przyjedzie, może dzisiaj, może jutro i będzie ładował kasety w innym nominale. Nie, tutaj czas się liczy, bo jak przyjeżdżają kasety z odsilenia, my ładowaliśmy, musieliśmy już je dalej wypuszczać, bo tamte, które były załadowane, już były puste.
W okresie paniki ludzie oczywiście wypłacają gotówkę, banknoty złotowe z bankomatów, no ale niektórzy myślą o tym, że może lepiej wypłacić euro albo dolary.
Mhm. Tak. Ale z bankomatów?
Tak, czy to jest możliwe?
Znaczy są bankomaty w Polsce, tam sieci niezależne, widziałem, że oferują taką usługę. Jaka jest popularność, tego nie wiem. Natomiast no, trudno mi teraz myśleć, jak jest sytuacja kryzysu.
A z banku?
W oddziałach jak najbardziej można wypłacić walutę, no ale oczywiście w tych sytuacjach kryzysowych też było wyzwanie, bo o ile na początek kryzysu pokazywał, że Polacy chcieli wypłacić złotówki, także kiedy już te złotówki tam już się to uspokoiło, to zaczęli chcieć wymieniać złotówki na waluty i po prostu kupować tą walutę. No i okazuje się, że tych walut troszeczkę na rynku zabrakło u poszczególnych uczestników tego rynku. Są banki, które sprowadzają waluty z zagranicy. My też to robimy, tylko my to robimy tylko i wyłącznie dla naszych potrzeb wewnętrznych. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe banki, które to robią, to zaopatrują pozostałe banki, tak? Też w tą walutę. No widocznie mają tam podpisane kontrakty. Natomiast no, w sytuacji, kiedy był COVID, no to raz, że został odcięty rejsy lotnicze były odcięte, było zbyt duże zapotrzebowanie na walutę i tej waluty po prostu zabrakło. To samo było podczas wojny w 2022 roku, kiedy się rozpoczęła, też tych walut zabrakło i nie ma tutaj systemowego rozwiązania, które by pomógł rynkowi. Oczywiście rynek zwrócił się do nas, do PKO BP, żeby wspomogło. My to uczyniliśmy dwukrotnie i zaspokoiliśmy rynek tymi walutami, ale to nie jest nasz, mówiąc, korowy biznes, tak? My to zrobiliśmy na prośbę po prostu uczestników rynku. Natomiast nie ma w tej chwili jeszcze takiego rozwiązania, które by w przyszłości zapobiegło tej sytuacji i że nie będzie powtórki z rozrywki. Ja się obawiam na dzień dzisiejszy, że będzie dokładnie tak samo, jakby się zdarzyło, nie daj Boże, że też zwrócą się do PKO BP, żeby pomogli.
To reasumując, co zdaniem pana należałoby zrobić, żeby rynek był lepiej niż do tej pory przygotowany na sytuacje kryzysowe, jeżeli chodzi o dostęp do gotówki?
Trzeba skupić się na kluczowych elementach praktycznych, nie procedury. Procedury są ważne, ale to jest papier, tak? Najważniejszy aspekt to jest gotówka. Gotówka. Gotówka powinna być w sortowniach, każdy bank powinien mieć odpowiednią jej ilość, tak żeby być przygotowany na potencjalny okres niepokoju, bo jeżeli każdy bank będzie miał odpowiedni zapas gotówki na taką sytuację kryzysową, to łatwiej nam będzie odeprzeć, w cudzysłowie, te większe zapotrzebowanie w tych dniach, więc ta spirala przestanie się nakręcać, bo im więcej brakuje gotówki, tym ludzie bardziej się, mówiąc kolokwialnie, nakręcają, tak? I ich obawy tak rosną, że tej gotówki nie ma i szukają dalej, gdzie jest dostępna i wypłacają. To jest trudne do zapanowania, więc zapas gotówki. Ja nie wiem jaki, tak? Może to być depozyt Narodowego Banku Polskiego, tak? Wiem, że Narodowy Bank Polski pracuje nad tym programem, o czym już tutaj wielokrotnie wspominał, także mam nadzieję, że to wejdzie i to będzie w każdej sortowni komercyjnej. Mówię o komercyjnych sortowniach. Druga rzecz, jaka ważna jest, to jest temat konwojów. No, jeżeli nie będzie odpowiedniej wydajności konwojów, nie będzie ludzi, którzy to realizują na rynku, to się nic nie poprawi. To jest kluczowy element, który jest w każdym miejscu tego biegu gotówki, tak? Czy pomiędzy oddziałem a sortownią, pomiędzy sortownią a bankomatem, nawet pomiędzy sortownią a Narodowym Bankiem Polskim, tak? Te transporty muszą jeździć cały czas. Jeżeli w jakimś elemencie nie będzie to sprawnie funkcjonowało, nie będzie ta wydajność zwiększona, nic się nie poprawi. Choćbyśmy pozostałe aspekty mieli tyle gotówki, że nie wiem, bo w Narodowym Banku jest, ale gdyby ten transport szybciej jeździł więcej, może tego więcej było, to by było lepiej. Natomiast oczywiście nie chodzi o to, żeby zwiększyć liczbę załóg, bo to jest aspekt biznesowy też tych firm, które pracują. One są komercyjnymi firmami, nie mogą w zapasie trzymać czegoś, co na siebie nie zarabia. To zrozumiałe. Natomiast regulacje, które uprościłyby czy zwiększanie limitów przewożonej gotówki w czasie kryzysu, tak? Czy zmniejszyłyby wymogi odnośnie być może liczby konwojentów, ale przy zastosowaniu jakichś nowoczesnych zabezpieczeń, tak? Które na pewno są na rynku, na pewno by to pomogło. Na pewno by to pomogło. Trzecia rzecz z walutami. Jeżeli rynek komercyjny nie wypracuje żadnego rozwiązania systemowego, żeby ktoś tą walutę jednak zaopatrywał, był ten bufor jakiś, no jeżeli też nie będą trzymać odpowiedniej rezerwy, no to moim zdaniem jedyne rozwiązanie jest, żeby każdy bank po prostu samodzielnie sprowadzał z zagranicy.